Lecimy z pytaniami do refleksji i z afirmacjami do dzisiejszego dnia szóstego, czyli kobieca obecność. Pierwsze to zapisujemy nasze afirmacje. Pierwsza afirmacja to jestem tu, cała obecna i bezpieczna. Następna afirmacja to moje tempo jest wystarczające. Trzecie to moja obecność jest moim luksusem i moją mocą. Za każdym razem, kiedy będziesz w pośpiechu, przypomnij sobie, żeby zwolnić, weź głęboki oddech i powtórz sobie właśnie te afirmacje. A teraz zapisujemy sobie pytania do refleksji, na które proszę Cię, abyś sobie odpowiedziała. Pierwsze pytanie to, co dzisiaj poczułam, kiedy zwolniłam? Drugie pytanie to, jak się czuło moje ciało, kiedy zwolniłam tempo? Czwarte, bardzo podobne, związane z ciałem. Jak obecność zmienia jakość mego ciała? Czwarte pytanie, bardzo ważne. Gdzie w życiu potrzebuję więcej przestrzeni? Te pytania, moja kochana, mogą Ci towarzyszyć naprawdę w wielu sytuacjach i momentach Twojego życia, nie tylko teraz, jak robimy rytuał. I fakt tego, że sobie je zapisujesz, jest bardzo ważny, ponieważ będziesz mogła wrócić do tego za każdym razem, jak tylko będziesz tego potrzebować. My się będziemy słyszeć jutro. Jutro mamy siódmy i ostatni dzień naszego rytuału świadomej kobiecości. To będzie przepiękny rytuał i oczywiście będzie też zadedykowany film o tym, jakie afirmacje i pytania do refleksji przygotowałam do tego właśnie dnia. Pozdrawiam Cię, całuję mocno i ściskam.